Dziś mam dla Was niezwykle interesującą nowość z rynku motoryzacyjnego. Omówię najnowszą, czwartą generację Renault Master, która właśnie zadebiutowała na polskim rynku. Przyjrzę się, co nowego oferuje ten popularny model i jak wypada na tle konkurencji, a przede wszystkim poznacie aktualne, oficjalne polskie ceny tej nowości. Z pewnością długo czekaliście na ten moment, zresztą ja też. Zatem koniecznie pozostańcie ze mną do końca materiału, żeby dowiedzieć się wszystkich szczegółów. Zaczynamy! Dokładnie od czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nowy Renault Master czwartej generacji jest już dostępny w Polsce i tym samym ruszyła możliwość zamawiania tego pojazdu. Cena nowego Mastera zaczyna się od stu trzydziestu trzech tysięcy czterystu złotych netto, a pierwsze dostawy przewidziane są na wrzesień tego roku. Koniecznie zostańcie ze mną do końca materiału, żeby poznać wszystkie ceny tego modelu. Od debiutu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku sprzedano ponad trzy miliony egzemplarzy Renault Master, które są produkowane we francuskim zakładzie w Batilly. Nowy Master, będący liderem na rynku europejskim i polskim, jest dostępny w szerokiej gamie wersji, aby zaspokoić różnorodne potrzeby transportowe zarówno w strefach miejskich, jak i na długich dystansach. Renault Master czwartej generacji oferuje ponad czterdzieści fabrycznych wersji nadwoziowych, które można dodatkowo adaptować według potrzeb użytkownika. Ładowność zwiększona została nawet do dwóch i czterech dziesiątych tony i przestrzeń ładunkowa o pojemności od dziesięć i osiem dziesiątych do dwudziestu dwóch metrów sześciennych. To imponujące parametry. Samochód dostępny jest zarówno w wersji przednio, jak i tylnonapędowej z jednym z największych w segmencie otworów załadunku i długości przestrzeni ładunkowej. Podstawowa wersja z silnikiem Blue D C I sto pięć dla poziomu wyposażenia ekstra kosztuje sto trzydzieści trzy tysiące czterysta złotych netto i oferuje bogate wyposażenie standardowe, w tym system multimedialny Open Air Link dziesięć cali z bezprzewodową replikacją smartfona, światła L E D do jazdy dziennej, manualną klimatyzację, tylne czujniki parkowania, system automatycznego hamowania awaryjnego, system utrzymania pasa ruchu, regulator prędkości z ogranicznikiem, fotel kierowcy z podłokietnikiem i regulacją odcinka lędźwiowego, kanapę dwumiejscową typu mobilne biuro ze schowkiem. Nowy Master to najbardziej efektywny energetycznie samochód w swojej klasie dzięki nadwoziu typu Aerovan, które zmniejsza współczynnik C X o dwadzieścia procent. Produkcja wszystkich wersji odbywa się we Francji, zapewniając większą elastyczność i zgodność z zapotrzebowaniem rynku. Samochód dostępny jest z czterema wersjami silnika wysokoprężnego Blue D C I o mocy stu pięciu, stu trzydziestu, stu pięćdziesięciu i stu siedemdziesięciu koni mechanicznych, które współpracują z mechaniczną skrzynią biegów. Te silniki charakteryzują się niższym zużyciem paliwa, średnio o półtora litra na sto kilometrów i niższą emisją C O dwa o trzydzieści dziewięć gramów na kilometr, utrzymując się poniżej granicy dwustu gramów na kilometr. Tutaj jako ciekawostka wersja z automatyczną dziewięciostopniową skrzynią biegów pojawi się pod koniec roku. Nowy Master dostępny jest także w wersji E-Tech sto procent Electric z dwoma typami baterii trakcyjnych: czterdzieści kilowatogodzin do jazdy miejskiej i osiemdziesiąt siedem kilowatogodzin na dłuższe trasy, oferując rekordowy zasięg nawet do czterystu sześćdziesięciu kilometrów według normy W L T P. Wersja E-Tech charakteryzuje się ładownością do tysiąca sześciuset dwudziestu pięciu kilogramów, w wersji D M C do czterech ton i możliwością holowania przyczepy o masie do dwóch i pół tony. Elektryczny Master zużywa jedynie dwadzieścia jeden kilowatogodzin na sto kilometrów w cyklu W L T P dzięki innowacyjnemu systemowi regulacji temperatury. Szybkie ładowanie prądem stałym z terminali o mocy stu trzydziestu kilowatów pozwala odzyskać dwieście dwadzieścia dziewięć kilometrów zasięgu w trzydzieści minut, a ładowanie z domowych źródeł zasilania zajmuje mniej niż cztery godziny przy użyciu terminala A C prądu przemiennego typu Wallbox dwadzieścia dwa kilowatogodziny. Poznajcie również wymiary nowego Renault Master. Przejdę teraz do przedstawienia cen wszystkich dostępnych na tę chwilę wersji. W pierwszej kolejności dostępna jest wersja furgon z pojedynczą kabiną z napędem na przednie koła, z silnikami w normie lekkiej Euro sześć E ze skrzynią manualną. Dostępna jest wyłącznie długość L dwa i L trzy. Przyjrzyjmy się jeszcze przez chwilę, jak przedstawia się obecny cennik. Kolejne wersje z silnikami w normie Euro sześć, skrzynią automatyczną, wysokością H trzy i napędem na tylną oś według producenta będą sukcesywnie wprowadzane na rynek, o czym z całą pewnością będę Was na bieżąco informował. Renault Master czwartej generacji wydaje się być świetnym wyborem dla firm poszukujących niezawodnego i wszechstronnego samochodu dostawczego. Imponujące parametry techniczne, bogate wyposażenie standardowe oraz szeroka gama wersji i adaptacji sprawiają, że ten model może zaspokoić różnorodne potrzeby transportowe. Co sądzicie o nowym Renault Master czwartej generacji? Czy uważacie, że jego cena jest konkurencyjna w porównaniu do Fiata Ducato? Jakie inne modele rozważalibyście jako alternatywę? Dajcie proszę znać w komentarzach poniżej. Jeśli film Wam się podobał, koniecznie zostawcie lajka, czyli kciuk do góry dla YouTube'owego algorytmu. Ponadto, jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi materiałami, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie dzwoneczek. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!